HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Dziesiątki znanych zagranicznych twórców reklamowało skamerską firmę i wyszła z tego ogromna
U mnie ziomek na wykładach, który prowadzi nam przedsiębiorczość i finanse, jakoś tak to się nazywa. To właśnie on nam mówi, że on między innymi w krypto siedział i że trochę tam na minus wyszedł ostatnio. Mówi, że będziemy chcieli, to nam może o krypto opowiedzieć, na czym to polega i tak dalej. Plus też nam mówił, powiedział, że jakieś tam pracy pisał doktorackie i tak dalej, że pieniądze są źle inwestowane w Polsce, że jego pomysły i tak dalej. Nie wiem, czy was to interesuje, ale nam to mówił. No.
afera i zaraz wam wszystko opiszę. Nitro wrzucił odpowiedź na film Boxdela, zerkniemy na najważniejsze zarzuty i jeszcze skontaktowałem się z Boxdelem, więc powiem wam, co teraz planuję. K S I został okradziony przez pracownika YouTube'a na dziesięć tysięcy dolarów. Zerkniemy na wiralowy filmik z Mistrzostw Świata. Skamer od Speeda jeszcze bardziej się pogrążył i grozi twórcom, a na koniec Balenciaga kompletnie zrujnowała swój wizerunek, ludzie wyrzucają ich ciuchy i już nie robią u nich zakupów. Subskrybuj kanał, żeby zawsze być na czasie ze wszystkim, co się dzieje w internecie. Łapki w górę też są mile widziane. A jako pierwszy temat wrócimy sobie do tej afery ze Speedem. Jak nie oglądaliście poprzednich odcinków, to Speed był zamieszany w promocję kryptoscamu.
So like I said, y'all, if you want a P S five, follow Paradox Meta.
Paradox, it's crypto to the moon.
Ten projekt między innymi obiecywał ludziom pięćset dolarów dziennie za granie w ich grę, dziesięcio czy nawet stukrotne szybkie zyski. Dokładniej całą tą sytuację opisałem wam w jednym z poprzednich odcinków. Speedowi się za to dostało, ale finalnie przeprosił i zostawił to za sobą. Ale jeden z właścicieli tego projektu dalej podtrzymuje, że wszystko było legitne i ludzie się nie znają. I wciąż, zamiast odpowiadać na zarzuty wokół tego projektu, to tłumaczy się, że ludzie pisali na czacie Speeda scam, bo y, ktoś wykupił boty. To na pewno były boty, ktoś bardzo chciał im zaszkodzić.
Guys, this is very unusual. It's clear to see that he was botted. Nobody in the chat meant what they said.
A najgorsze jest to, że typ dosłownie groził w wiadomościach prywatnych mniejszym twórcom, którzy też nagrali materiał wokół tego śliskiego projektu i wysyłał im takie głosówki.
O, siema Inku.
You, you little shit, I'm gonna come see you personally myself, yeah? For spreading all that fake fucking lies on my name. Watch when I catch you, I'm gonna smash your teeth in. Every single time you look at your face in the mirror, you're gonna see your broke up nose bust up in twenty different places. You thought it was funny, innit? You thought it was funny. You can just troll mans on the internet. Oh, I'm not an internet guy.
Najzabawniejsze jest to, że gość takich głosówek nie wysyłał do większych twórców, którzy go skrytykowali, pokroju CoffeeZilla czy Moist Critical, ale przy mniejszym gościu z TikToka to robi z siebie jakiegoś gangusa. Jak mówimy o skamach, to
Dziwnie smakuje to ciasto. Jakby się zepsuło.
Został okradziony jeden z największych twórców na YouTubie, czyli K S I, ale przez samego YouTube'a. K S I ma na swoim kanale serię Spróbuj się nie zaśmiać i za każdym razem jak się zaśmieje, to daje widzom na filmie gift carda. Zwykle każdy gift card jest za kilkaset dolarów, a na jeden taki odcinek wydaje kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy dolców. Ale ostatnio nastąpiła ciekawa rzecz, bo zanim opublikował odcinek, okazało się, że wszystkie gift cardy o wartości około dziesięć tysięcy dolców zostały wykorzystane, a tylko on oraz jego zaufany montażysta miał dostęp do tego filmu wcześniej. Więc K S I uważa, że musiał je wykorzystać pracownik YouTube'a, który sprawdzał, czy film nadaje się do monetyzacji, bo na YouTubie jest coś takiego jak manualne sprawdzanie, wtedy rzeczywisty pracownik YouTube'a, e, ogląda wasz film i sprawdza, czy dostaniecie demonetyzację, czy nie dostaniecie demonetyzacji. K S I napisał, że będzie chciał dojść do tego, kim był ten pracownik, bo gość zarobił sobie ponad dziesięć tysięcy dolarów z gift cardów, które były
Grubo. Typ zajebał dziesięć ka z gift cardów. I to pracownik YouTube'a.
dla jego widzów. Teraz robimy hat-tricka, jak chodzi o skamerskie tematy, bo w tym odcinku już no, po raz trzeci będzie temat związany ze skamami, ale no sorry, tak się dobrały tematy, okej. A za granicą wybuchła naprawdę duża afera, bo wielu zagranicznych twórców promowało scam. Firma Established Titles w teorii pozwalała wam wykupić malutki kawałek ziemi w Szkocji za kilkaset dolarów i dostawaliście wtedy pseudo specjalny certyfikat i oficjalnie do waszego imienia i nazwiska mogliście dopisać, że jesteście lordem albo damą. Bo niby jak posiada się ziemię w Szkocji, to jest się lordem, ale do tego przejdziemy za chwilę. Nie wiem, jakie braki życiowe trzeba posiadać, żeby czuć potrzebę dodania, że jest się lordem albo damą przed swoim imieniem i nazwiskiem. W każdym razie promowało to tona zagranicznych twórców, między innymi Logan Paul, kanał Commentary, Some Ordinary Gamers, nawet Graham Stephens, który ma gigantyczny kanał poświęcony finansom. No ale okazało się, że no wszystko było skamem, wszystko w swoim materiale obnażył youtuber Scott Schaffer i wyszło, że nie kupujecie żadnej ziemi, tylko bezwartościowy, nic nieznaczący certyfikat, za który was co najwyżej wyśmieją, jak pójdziecie z tym do urzędu czy gdziekolwiek w Szkocji. Kolejnym śmiesznym faktem jest to, że nawet jakbyście na serio mieli wykupioną ziemię w Szkocji, to według ich prawa nie przysługuje wam żadny tytuł lorda czy damy. Ta skamerska firma sobie to dosłownie wymyśliła do chwytu marketingowego. Jak się okazało,
Dobra, wymyślili to. Tacy wielcy influencerzy, youtuberzy to reklamowali. Jak Logan Paul. Pojebane.
skamerska firma jest powiązana z trzema innymi śliskimi firmami prowadzonego przez tego samego typa, czyli Williama Walharma, który był za swoje biznesy kilkukrotnie pozywany przez ludzi. Na przykład zrobił jedną stronę do licytowania bardzo tanich przedmiotów i wszystko spoko, ale małym druczkiem na stronie macie zapis, że nawet jak nie wylicytujecie przedmiotu, to musicie stronie zapłacić stawkę, za którą podbijaliście cenę. Jak
Co? Ale kurwa scam.
Sprawa zrobiła się głośna, to wielu youtuberów zaczęło przepraszać swoich widzów.
I have made an actual genuine mistake here and actually apologizing and taking ownership for it.
Niedługo mały update do streamera Adina Rossa. Ostatnio wam mówiłem, że Adin został znowu zeswatowany, czyli widz wezwał na jego adres jednostki antyterrorystyczne z informacją, że on tam popełnia jakieś grube przestępstwo. Mówiłem wam już wielokrotnie, swatting jest niebezpieczny, są osoby, które przez to rzeczywiście zginęły. Streamerowi udało się skontaktować z dzbanem, który do tego doprowadził, i chłop argumentuje swatting tym, że Adin mu nie odpisał na Discordzie.
Basically,
O kurwa. Nie odpisał na Discordzie.
I didn't respond to your Discord D M and you swatted me.
It was important. It was it was a very important thing. It was funny.
How is that funny though?
Uh, you were scared for your life. You thought you were gonna die. That's funny as
Wow. You know I could have died, right?
But you didn't.
Dude, they came in with guns, and bro, my security guard almost pulled out a gun too. Like,
You wouldn't have died, bro. If I wanted you to die, you would have.
Typ jest chory, ale równie chore i obrzydliwe
No to Kubuś, ty tam lepiej odpisuj. Na szczęście mieszkam w Polsce i swattingu nie dostanę. Bo żebym wyjmował telefon, bym szybko widzom podpisywał wszystkim. No to jest pojebane, że typ mówi, ale przecież nie umarłeś. Ja bym chciał, to byś umarł. Popierdolone.
jest to, co ostatnio zrobiła Balenciaga. Jak ktoś nie kojarzy, to ta bardzo droga marka ciuchów, która ma rzeczy za kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt tysięcy złotych, a dokładnie chodzi o ich kontrowersyjną reklamę z udziałem dzieci. W ich nowej kampanii zaprezentowano dzieci, które trzymały torebki w kształcie misiów ubranych w erotyczne stroje. I to już samo w sobie jest obrzydliwe, jest dosłowną seksualizacją dzieci, ale to nawet nie jest najgorsze, bo wśród rekwizytów sadomasochistycznych znalazły się dokumenty z orzeczeń Sądu Najwyższego ze spraw dotyczących pornografii dziecięcej. Na sesji również pojawiły się powiązania z diabłem, między innymi przez rysunki dzieci. W internecie od razu wybuchła gigantyczna burza, Balenciaga jako marka została kompletnie wizerunkowo skreślona. Ludzie wstawiają filmiki, jak w ich sklepach nie ma już praktycznie w ogóle klientów. Inni zaczęli masowo niszczyć czy zwracać ich produkty. Balenciaga w formie odpowiedzi wrzuciła krótki statement, gdzie napisali: szczerze przepraszamy, jeżeli nasza świąteczna kampania kogokolwiek
Świąteczna kampania. Kampania sadomaso kurwa z dziećmi. Nasza świąteczna kampania.
uraziła. Naszym pluszowym torebkom misiom nie powinny towarzyszyć dzieci. Niezwłocznie usunęliśmy kampanię ze wszystkich naszych platform. A w sprawie tych
<laughs> Dobra. Też macie jakieś święta w domu?
dokumentów, które były widoczne na sesji, które dotyczyły spraw za pornografię dziecięcą, napisali: przepraszamy za umieszczenie niepokojących dokumentów w naszej kampanii. Traktujemy tę sprawę bardzo poważnie i podejmujemy prawne działania przeciwko podmiotom odpowiedzialnym za stworzenie sesji zdjęciowej dla naszej kampanii na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz umieszczenie w niej niezatwierdzonych przedmiotów. Tak, Balenciaga teraz dosłownie zrzuca całą winę na firmę, która im wykonała tą sesję. Podobno ich pozwali na dwadzieścia pięć milionów dolarów, ale nie wiadomo, czy to jest prawda, czy to tylko pod media. Cały temat jest chory i obrzydliwy, jestem ciekaw waszych opinii. A Balenciaga nawet ten ostatni pokaz mody miała naprawdę bardzo, bardzo niepokojącym stylu.
Tylko idą kurwa po błocie, typ jak Sodomoso typowy wygląda.
Teraz trochę luźniejszy temat, bo na pewno trafiliście na ten wiralowy
Nie, nie Angelika. Dzisiaj nie będzie losowania na moda, ale dzisiaj jest losowanie na bany dla Wickiej. Bierzesz w tym udział? Jesteś jedyna, więc masz duże szanse wygrać.
filmik z Mistrzostw Świata, który został nagrany podczas ostatniego meczu Polski z Arabią. Samo nagranie szybko stało się wiralem i hitem internetu, bo no, dosyć zabawne było takie chorągiewkowe zmienienie tej koszulki. I filmik nie umknął nawet Robertowi Lewandowskiemu, który napisał, że chętnie oddałby temu kibicowi swoją koszulkę, a już w niedzielę wieczorem opublikował zdjęcie z przekazania koszulki z autografem. Abdul został zaproszony do hotelu, gdzie przebywa reprezentacja Polski i zdradził również, dlaczego postanowił kibicować
Abdul. Człowieka z się kurwa Abdul nazywa. Kubuś jak zawsze miły dla widzek, dokładnie Zuza.
naszej drużynie. Stwierdził, że zawsze fajnie jest kibicować komuś, kto jest uznawany za underdogów, czyli w żadnym wypadku nie jest faworytem. Teraz czas
A jak się robi Patryks? Nie wiem, o co ci chodzi.
na ciąg dalszy dramy Nitra oraz Boxdela. Całą genezę tej gównoburzy opisałem wam w poprzednim odcinku, więc tam zapraszam, jak nie wiecie, o co chodzi. Nitro w ramach odpowiedzi na ostatni film Boxdela wrzucił prawie godzinny materiał i z moich pierwszych przemyśleń to jak Nitro nie drze mordy i nie wyzywa każdego co dwie sekundy, to brzmi bardziej wiarygodnie i przekonująco. Miło było go zobaczyć w takiej formie. Z takich ciekawszych wątków Nitro potwierdził głosówkami między innymi od Isamu czy White Widow, że Boxdel jest tak zwanym panem ogarniemy to stary i taki mem za Boxdelem już ciągnie się od dawna.
Stary, poznasz ten świat, jeśli będziesz chciał walczyć na tym Fame M M A i stwierdzisz youtuberów fałszywe k***y, nie? A youtuberzy coś mówią, a potem mają wszystkich. Przykład, nie wiem, Boxdel na przykład. Pojedziemy razem na konferencję. No i teraz pizgą kurwa z Makowskim moim autem.
Meduza i Japcza, na których Boxdel się powoływał w swoim materiale, mieli to do powiedzenia, jak chodzi o znajomość z Michałem.
Jeżeli chodzi o Boxdela, to rzeczywiście gdzieś tam, wiesz, był moment, że się ode mnie odciął i tak całkowicie nie było kontaktu, gdzieś czasami coś napisałem, to nawet nie wyświetlił czy nie odpisał. Było mi przykro po prostu.
Boxdel mnie olał po dramie, to bym powiedział tak. Po dramie mnie nie olał, ale olał mnie po tym, jak wróciłem i miałem mniejsze zasięgi, no to takie nawet może trochę jeszcze bardziej zabolało, ale no trudno, no takie jest życie.
Tutaj wyszła na światło dzienne niezbyt moralna praktyka Boxdela polegająca na bliskim zakolegowaniu się z aktualnie trendującymi twórcami, aby móc ich na przykład łatwiej i może nawet taniej namówić na walkę w federacji. Warto wspomnieć, że Boxdel dostarcza swoim widzom content krążący wokół aktualnych tematów i popularnych twórców, więc poniekąd jest to jego koło ratunkowe. Natomiast no dużo innych osób też robi taki content i jakoś się ze wszystkimi nie kolegują. Nitro uważa, że jest oczerniany publicznie na programach Fame, a federacja nic z tym nie robi i nie wydali żadnego oświadczenia.
Nie wyciągnęliście wobec niego Żadnych konsekwencji. Wy byliście kanałem, który to transmitował, więc wy pośrednio odpowiadacie za to, co się tam dzieje. Nie było żadnego statementu firmy, że to, co się dzieje, jest niedopuszczalne, że jest złe. Totalnie nic się nie działo. Do momentu, kiedy słupki się zgadzały, Murański był super.
Ja jako zawodnik Fame piętnaście, gdzie brał udział Muran, no to się nie zgodzę. Pamiętam dokładnie, jak przed konferencjami federacja wałkowała, żeby takich tematów nie poruszać. Ostatnio jak Muran zaczął ruszać temat Nitra na konferencji, to został dosłownie wyciszony.
Nitro to jest gość, który po ataku...
Ale chciałem zaprzestać.
po ataku, Po ataku na Ukrainę powiedział, że Pierdolić
nie, nie, nie. nie, wyłącz mikrofon, nie. Dobrze, nie gadamy o nim, go tu nie ma. Go tu nie ma, nie rozmawiamy o nim dzisiaj.
Nie ma, nie, o, kto, o jakim kontekście?
Więc mówienie, że federacja nic w tym temacie nie robiła, to jest według mnie nie fair. Natomiast jak chodzi o same konsekwencje od federacji wobec Murana, no to rzeczywiście nic nie było. Nitro skomentował też cały zapalnik dramy, czyli sytuację przed Move i dalej podtrzymuje, że spruł się zwykły kibic, a Boxdel pokazał jedynie dwie sekundy więcej materiału.
Twoje nagranie, które domniemanie jest całym nagraniem sytuacji, tak naprawdę rozszerza e, nasz materiał, który ja pokazywałem na live'ie, o jakieś dwie sekundy.
I Nitro się pojawił i zaczął coś tam śmieszkować do Michała.
Hello. Gracie teraz? No. Argumentem się...
Skip to tak pokazuje wiadomość od Boxdela, czyli nie chcę piętnasty raz słuchać tego samego. To zaczęli robić po kilku miesiącach. No ta, stary, no ta. Mówię, dlatego to skipuję. Każdy, dosłownie każdy, kurwa, to samo mówi. Znaczy to samo mówi. Puszcza to samo i to dlatego nie komentuje. Myślę, że tego tematu, że tak samo nie chcę wałkować. Dlatego to skipnąłem, zobaczyłem odpowiedź Boxdela, co do niego Zebo napisał.
Się tam spierdolić.
Postanowiłem się skontaktować z Boxdelem, bo jestem ciekawy, czy z tej dramy będzie coś takiego jak e, moja potyczka z Wardęgą, czyli będziemy mieli cały maraton odcinkowy, ale raczej tego nie będzie, bo Boxdel odpisał: wiesz co, pewnie chciałbym się jakoś odnieść, ale dużo się teraz dzieje w moim życiu osobistym, a zdrowie jest dla mnie najważniejsze. Dominantem w takich beefach zawsze jest osoba, która ostatnia wrzuci film. Dla mnie, tak jak wspominałem, najważniejsze jest teraz moje zdrowie i to, żeby normalnie egzystować. Pozdro. I w sumie to tyle, więc trochę szkoda, bo na przykład Nitro powyciągał mu jakieś rzeczy z przeszłości, czyli nie wiem, tą sytuację z White Widow, a przeszłość Nitra też nie jest do końca święta, natomiast no Boxdel raczej nie chce tego dalej ciągnąć.
Mhm. Zajebiście.